Witajcie kochani, z tej strony oczywiście Wiedmiła Renata i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was wróżbę taką dla singli albo dla osób, które wciąż czekają na swoją drugą połówkę, tą wymarzoną, tam gdzie się gdzieś dzieje źle w związkach i czekasz na wymarzoną miłość. Nasze pytanie, gdzie mogę poznać swoją miłość? Weź głęboki oddech, skup się na sobie, pomyśl o tej wielkiej miłości, na którą czekasz. I wybierz intuicyjnie jedną z trzech kart. Pamiętaj, że pierwsze 3 sekundy są najważniejsze. Karta numer 1, 2 lub 3. Ja dzisiaj nie wybieram, bo ja mam już swoją miłość, natomiast to dla Was, drodzy single i osoby, które szukacie miłości. Co? Myślę, że już znalezione, wymyślone i przechodzimy. Karta numer 1 to jest dziewiątka mieczy. I to wcale nie oznacza, że tą osobę poznasz w nocy, gdy nie będziesz mógł spać, na przykład z jakichś nerwów lub innych powodów. Ta karta jest dla Ciebie sygnałem, żebyś przestał lub przestała zamartwiać się szukaniem miłości. Nie rób tego na siłę, bo im bardziej mocniej chcesz, tym bardziej ona się od Ciebie oddala. Twój wymarzony partner czy partnerka pojawi się, gdy będziesz zajęty, zajęta zupełnie czymś innym. Na przykład, gdy będziesz uczyć się do jakiegoś ważnego egzaminu gdzieś w bibliotece, czy na jakichś tych takich, Boże, jak to się mówi, zajęciach dodatkowych gdzieś w szkole na przykład, tak? Albo zapiszesz się na jakiś kurs, gdzie będziesz pochłonięta swoimi nowymi umiejętnościami. Ta iskra miłości pojawi się wtedy, kiedy twoja głowa będzie zajęta czymś zupełnie innym niż szukaniem. Wpadniesz w wir tworzenia czegoś nowego, nowej pasji, otwierania nowego biznesu, zapisywania się do nowej pracy, jakąś rehabilitacją i tam możesz poznać. Oczywiście tutaj też jest, jeżeli nie możesz spać, ale wtedy po prostu nie musisz myśleć o miłości. Wejdź w jakieś grupy dyskusyjne dla nocnych marków. Tam też możesz spotkać swoją miłość. Dwójeczka.
Pięknie, a z buław. No to masz jak w banku. Tę osobę poznasz zupełnie w nowej, ekscytującej sytuacji. Ktoś pojawi się w twoim życiu i to z wielkim hukiem. Ta karta symbolizuje energię i nowe początki. Zresztą tutaj, jak widzisz, jest napisane nowe początki, bo tak ktoś tę kartę też nazwał. Symbolizuje ona dążenie w kierunku nowych pasji i zainteresowań. Więc aby spotkać tą swoją miłość, zapisz się na kurs, na przykład gotowania, albo zacznij uprawiać jakiś nowy sport, zapisz się do jakiejś nowej szkoły, dołącz do grupy wolontariuszy. To właśnie tam, w miejscu, gdzie rozpalają się twoje pasje, czeka na ciebie miłość. To będzie miłość z wielkim wybuchem, więc bądź gotowy na niesamowite emocje. I to, pamiętaj, mogą być naprawdę, no nie wiem, choćby pomaganie zwierzętom w schronisku. To może być jakiś taniec. Może zapiszesz się na naukę malowania obrazów. Słuchaj swoim serduchem. Tam, gdzie będziesz czuć pasję i chęć do działania w nowym kierunku, tam możesz spotkać swoją miłość. I trójeczka. Wow, przyjaźń tu na tej karcie nazwana. Ale trójka to karta imprez, celebrowania i spotkań. To oznacza, że miłość poznasz w otoczeniu swoich przyjaciół. Tak, dobrze słyszysz. Musisz zacząć wychodzić do ludzi. Nie odmawiaj żadnej imprezie, żadnemu weselu, żadnej kawie ze znajomymi, czy też spotkaniu na piwku. Twoja druga połówka będzie na wyciągnięcie ręki. A co więcej, może okazać się, że to ktoś, kogo już znasz, ale nigdy nie patrzyłeś na tą osobę właśnie w taki sposób. Dajcie znać, co tam Wam wyszło, jak wyszło i do spotkania przy następnym jakimś filmie na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo.